Dzień dobry ludziska. Pogadamy sobie o dwa tysiące dwudziestym piątym, o tym, dlaczego ten rok był dla mnie przełomowy, co mi się w tym roku udało zrobić, jak zmieniłem swój mental, jakby co się do tego wszystkiego przyczyniło, w jakim zakresie, co Wam radzę i jakie są moje kolejne kroki, kolejne jakieś takie plany. Zapraszam. Ostatnie kilka lat. No jak wiecie, te kilka lat u mnie były, było pod wieloma względami trudne. Nie szukam tu jakichś wielkich pretekstów, wymówek czy niczego takiego, no ale wiadomo, chorowałem non-stop, odkładałem ten e, potencjalny debiut na pełnym. Te starty, które robiłem na połówkach czy coś tam, też nie były tak na miarę moich możliwości. Miałem bardzo dużo roboty z firmami, czy to z Iron Resorts, czy z odbudowywaniem i stawianiem na nowo Akademii Triathlonu, czy ogólnie nawet z nagraniami z Iron Wayem i z tymi wszystkimi rzeczami. Mega dużo tego było. No i widocznie było tego za dużo. Jeszcze w międzyczasie, czy równolegle, budowa domu, przeprowadzka, budowa Iron Resorts, jeszcze zanim jakby rozkręcałem cały ten, no to cały proces budowy, tego wszystkiego, co się tam działo, jakby w związku z tym, było tego kosmicznie dużo i z perspektywy czasu wydaje mi się, że za dużo. W sensie za dużo wziąłem sobie na te swoje gdzieś tam bary wtedy. No to oczywiście nie było wszystko takie zaplanowane, przewidziane, no bo nie wiem, Akademia Triathlonu no po prostu wyszła, że była ta, powiedzmy, okazja, <laughs> żeby odkupić od Łukasza, no i ją wtedy wziąłem, więc no to nie było tak, że ja sobie wszystko zaplanowałem na te parę lat do przodu, no ale no jakby fakty są takie, że było jak było. No i jakby to, że wziąłem za dużo dla siebie, miało szereg jakichś takich konsekwencji zdrowotnych, mindsetowych, no i różnych też innych. No i ta podstawowa konsekwencja to właśnie były te tematy zdrowotne. Ja ewidentnie byłem przez te ostatnie dwa, trzy, cztery lata przemęczony i to i fizycznie, i psychicznie. Mam czterdzieści dwa lata, no więc niby jakiś stary nie jestem, no ale to już PESEL w jakimś tam zakresie swoje robi, więc ewidentnie byłem przemęczony. To ma wpływ na wszystko, to ma wpływ na to, jak sobie nagrywam filmy, to ma wpływ na to, jak, nie wiem, komunikuję się z bliskimi czy z rodziną, to ma wpływ na to, jak się regeneruję, jak się wysypiam lub nie wysypiam. Na wszystko, tak? No nie da się tego przeskoczyć, ma to wpływ na wszystko. W międzyczasie Stasiu też non-stop chorował, no więc ja też oczywiście się od niego regularnie zarażałem, chorowałem, jak wszyscy zresztą domownicy, i też miało to wpływ na wszystko. Było też w tym okresie wiele, czy może nie wiele, ale przynajmniej kilka różnych takich zdarzeń życiowych, czy to prywatnych, czy jakichś zawodowych i tak dalej, o których wy nawet nie wiecie, ale stanowiły no, duże obciążenie psychiczne, duży miały wpływ na moją głowę, na moje zdrowie i tak dalej, i tak dalej. No i w konsekwencji wszystko to miało oczywiście wpływ na taki mój szeroko rozumiany mindset, zmęczenie, ustawianie sobie jakichś takich priorytetów, faktyczne postanowienia, czy realizowanie swoich marzeń, o których już mówiłem od lat, a nie poświęcanie tego na jakieś tam inne rzeczy dookoła. No i przełom nastąpił mniej więcej rok temu, na przełomie grudnia i stycznia rok temu. Tak naprawdę no miałem dwa takie przełomy, o których za chwilę powiem. I tak, no pierwszy to był właśnie, że równo rok temu, pod koniec roku zdarzyła się jakaś takie kolejne moje y, życiowa jakaś tam sytuacja, która bardzo mocno mnie wtedy poturbowała. Musiałem sobie wiele rzeczy przeredagować, poukładać na nowo w głowie i tak dalej. Odwiedziłem wtedy kilkukrotnie czy kilkunastokrotnie psychologa, gdzieś tam sobie byłem w stanie część z tych rzeczy przerobić. Bardzo mi to wtedy pomogło. Pomogło mi to wtedy przetasować sobie te moje priorytety, zastanowić się nad tym, na czym mi faktycznie zależy, co faktycznie chciałem robić z tym triatlonem, jak faktycznie chciałem startować w tym triatlonie, a te tematy projektowe typu akademia i tak dalej, i tak dalej, to dookoła powiedzmy. No i drugi taki mój przełom w tym samym, nazwijmy to, okresie, to było w maju. Byliśmy na Pati czterdzieści w Loret i tam w, na, rower, na jednym z rowerów słuchałem sobie audiobooka z nowej, nowej biografii Muska. Oczywiście w żaden <laughs> sposób się tutaj do Muska nie porównuję, ale była, znaczy sama biografia jest zajebista i mega inspirująca, ale był tam jeden rozdział, czy jeden jakiś fragment, w którym autor opowiadał o tym, jakie Musk ma podejście do tego, jak ludzie oceniają jego działania, jego projekty, te nieudane projekty, czy te projekty, które, które robił i na jakimś etapie były uznawane za nieudane, a kilka lat później okazało się, że jednak udane i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I on tam opowiadał o tym, jak się potrafił od tego odciąć, jak bardziej patrzył zadaniowo, perspektywicznie, nie kierował się tą opinią ludzi, tylko kierował się tym, wierząc jakby w ten projekt, czy w te swoje, nie wiem, marzenia o Marsie, o Tesli, o SpaceXie i o tych wszystkich innych, i o tych wszystkich innych rzeczach. I te dwie sytuacje, no to u mnie będą takie ważne milestone'y w tym, które mi bardzo mocno przetasowały tą głowę w tym dwudziestym czwartym roku. One wpłynęły na to, jak byłem w stanie trenować, jak byłem w stanie się regenerować, jak byłem w stanie startować, jak zmieniłem swoje podejście do nagrywania materiałów tutaj, czy nawet, nie wiem, współprac z partnerami, czy zarządzania Akademią Triathlonu, czy, czy tymi projektami innymi. Też w tym czasie zaczęło się morsowanie. Nie będę tutaj jakoś długo o tym morsowaniu opowiadał, bo będzie na pewno osobny materiał na ten temat, ale Tomek już od kilku lat mnie namawiał na morsowanko, no i faktycznie to morsowanko mega, mega mi pomogło. Praktycznie ja nie wiem, czy ono działa, czy nie działa, ja nie wiem, czy to jest placebo, czy nie placebo, nie mam pojęcia, ale ewidentnie działa, na mnie działa. Czuję się po morsowaniu lepiej, regeneruję się lepiej, wysypiam się lepiej, nie wiem, nogi po mocnych treningach weekendowych mam zmęczone mniej. Plus często morsowaliśmy właśnie z Tomkiem, czy z ekipą, z Dominikiem, czy z Arturem, z Arkiem, no kilku kumpli tutaj przyjeżdżało, no najczęściej Tomek, a teraz też z moim Kubą morsujemy. Więc jakby no to ewidentnie mi pomogło i to też się zadziało wtedy. Od tamtego <laughs> czasu ewidentnie byłem zdrowy, nie licząc krztuśca, który powiedzmy nie jestem powiązany, zaraz o nim coś tam powiem. Byłem zdrowy, nie chorowałem, tak jak przez trzy lata byłem chory non-stop, więc coś mi kliknęło, coś mi się przestawiło w głowie. Oczywiście tak jak w dokumencie Tritomaj powiedział, no, że morsowanie samo mnie nie wyleczyło, tylko to pewnie był zbieg tych kilku różnych zdarzeń jednocześnie, no ale jednak w tamtym okresie się to zadziało i mi pomogło. I teraz też powiązane właśnie z regeneracją. Ja od lat miałem problem ze spaniem, w sensie zawsze byłem nocnym markiem, zawsze chodziłem spać o drugiej, trzeciej w nocy. Z, przez ostatnie lata średnio spałem tak naprawdę po pięć sześć godzin, czasem nawet mniej. No więc wiadomo, ten sen, jak już jesteśmy bliżej czterdziestki, jest, znaczy zawsze jest ważny, no ale im jesteśmy starsi, tym jest ważniejszy. No i oczywiście w poprzednich latach gdzieś tam to zaniedbywałem albo nie poświęcałem na to tyle, ile powinienem. Whoopa już używam od lat, więc te statystyki snu miałem od lat. No jakby widziałem, że tam nie jest idealnie i z regeneracją, i z tym snem, i z tym wszystkim. I w tym roku w połączeniu z tym morsowaniem, z tym zmianą mindsetu, zmianą, nastawie- zmianą nastawienia i z tym wszystkim dookoła, przyłożyłem się po prostu pierwszy raz porządnie do tego snu. Zbiegło się to też w czasie z majowym rozpoczęciem używania Pilara, Triple Magnesium od Pilara, które kupiłem wtedy, jeszcze zanim zacząłem z nimi jakąkolwiek współpracę, kupiłem sobie to wtedy w Warszawie na, na zawodach. I faktycznie od tego czasu, jak używam tego Pilara, używam Sleepwella z Ostrowita, kładę się szybciej spać, staram się nie oglądać nic w telewizji, słucham jakiejś relaksującej muzyki czy podcastów, ewentualnie spokojnych, czy jakieś tego typu rzeczy wieczorem. Zasypiam dużo szybciej, śpię dużo dłużej, mam dużo więcej głębokiego snu i wszystko to drastycznie wpłynęło na poprawę jakości mojego komfortu życia, trenowania, wszystkich tych statystyk na łupie, więc jakby no to jest duża zasługa tutaj tych rzeczy dookoła treningowych, a nie stricte nawet samego treningu. Inni ludzie versus ja. No to jest mega ważny punkt. Ja już w tym fragmencie o Musku powiedziałem o tym, jak zmieniło mi się nastawienie do tego, co inni myślą na mój temat. Ja też wielokrotnie w materiałach mówiłem, że się nie przejmuję, nie, nie słucham hejterów. Zresztą tych hejterów mam tutaj relatywnie mało, nie? Tak, no bardzo mało, to, to może jest jakieś kilka osób, które gdzieś tam czasem coś napisze. Ale jak sobie to przerobiłem właśnie i u psychologa, i sam się nad tym zastanowiłem i tak dalej, no to jednak te opinie czyjeś negatywne na mój temat, niekoniecznie konstruktywny feedback, tylko negatywne opinie w jakiś tam sposób na mnie wpływały. I nie mówię tutaj tylko o, nie wiem, komentarzach na YouTubie, tylko wiecie, o jakichś tam dalszych znajomych, o jakiejś rodzinie, o jakichś bliskich, o współpracownikach, o tym czy o tamtym. No i ja się trochę złapałem ten rok temu w zimie na tym, że ja myśląc o różnych rzeczach, o projektach, o, nie wiem, o zadaniach, o jakiejś realizacji tych swoich celów sportowych, czy YouTube'owych, czy akademii, czy Iron Resource, czy innych, w pierwszej kolejności bardzo często myślałem o innych ludziach, a nie o sobie, nie o swoim marzeniu, nie o swojej satysfakcji, nie o, nie wiem, swojej jakiejś samorealizacji. No i to, co udało mi się w tym roku rzeczywiście, to udało mi się przestawić, że nie myślę w pierwszej kolejności o tych innych ludziach. Ja wiem, że to sobie brzmi tutaj jak jakieś takie altruistyczne, że byłem jakimś altruistycznym, nie wiadomo kim. Ci ludzie, którym pomagałem, czy nie pomagałem, czy którym w jakiś sposób wspierałem, I tak dalej, i tak dalej, to wiedzą. Ja nie muszę się tutaj o tym ani chwalić, ani opowiadać, ani nic w tym stylu. Natomiast no, zmienienie tego myślenia ewidentnie mi pomogło. To nie znaczy, że nie pomagam, ale że no, nie stawiam jednak wszystkich dookoła na pierwszym miejscu, tylko kurde, to swój, ten swój dobrostan szeroko rozumiany powinienem stawiać na pierwszym miejscu. I oczywiście elementem tego dobrostanu są też ludzie, którzy się dookoła nas znajdują. No nie będę tutaj psychoterapii wam teraz uprawiał, ale to jest jedno z takich przejść, które w tym roku dużo mi uświadomiły, yy, przetasowały też trochę relacje, które mam z różnymi ludźmi, czy miałem z różnymi ludźmi, pozwoliły mi trochę inaczej myśleć o sobie, o swoich właśnie marzeniach, o realizacji tych celów kolejnych i tak dalej. No i tutaj bardzo mocno z tym jest powiązana sprawczość, jakaś taka odpowiedzialność przed samym sobą. Ja rzeczywiście marzyłem o tym pełnym Ironmanie od lat. Ja rzeczywiście marzę o tym, żeby trochę zmienić, uzdrowić polskie środowisko, między innymi działaniami Akademii Triathlonu czy komunikacją w social mediach od lat. Ja rzeczywiście marzę o, nie wiem, dostarczeniu fajnego miejsca ludziom w Iron Resorts, czy do sportu, czy do imprez okolicznościowych, czy do innych usług. Także faktycznie o tym wszystkim marzę. Marzę, nie wiem, o Hawajach, o Konie i o tym wszystkim, o czym mówię od lat. Tylko że kurczę, no trzeba też mieć jakąś taką odpowiedzialność przed samym sobą, nie odkładać czegoś do przodu nie wiadomo ile razy, nie przeciągać, nie przesuwać, nie szukać pretekstów, czemu coś się nie uda i tak dalej. Ja nie mówię, że to jakoś wielce robiłem, ale, ale trochę robiłem. No i w to, co w tym roku udało mi się zrobić, to mimo masy tych przeciwności losu, mam masy tych dziwnych okoliczności, masy tych rzeczy, które mi się w życiu udają, czy złych ludzi w moim otoczeniu, którzy źle na moje życie w jakiś tam sposób wpływali, no udało mi się to w tym roku wreszcie przeskoczyć i zająć się tym swoim marzeniem, czyli pełnym, swoim zdrowiem, swoim progresem i tak dalej. I czego na początku oczywiście nie przewidziałem, czy nie pomyślałem, jak już tą odpowiedzialność za te swoje deklaracje czy swoje czyny podjąłem i zająłem się tym wszystkim, to te inne rzeczy dookoła, z którymi gdzieś tam były problemy, też się ułożyły lepiej lub dzięki mojej, nie wiem, lepszemu mindsetowi, lepszej psychice, lepszemu nastawieniu, czy byciu bardziej szczęśliwym udało się zrobić lepiej. Kolejny punkcik, realizacja marzenia. No tutaj jakby chodzi głównie o ten kurnik oczywiście. Nie będę o tym jakoś tak szczegółowo opowiadał, no bo widzieliście już to i w dokumencie, i w tych materiałach pobocznych i tak dalej, no ale jakby jestem mega szczęśliwy, że udało się wreszcie to marzenie o debiucie na pełnym dociągnąć do końca, dopiąć, mimo przeciwności, które tam się wydarzyły na trasie, jakby ukończyć w miarę jako takim czasie i tak dalej, i tak dalej. Ale po drugie jestem bardzo szczęśliwy z tego wszystkiego, co się wyklarowało, czy zadowolony, co się wyklarowało w trakcie tego procesu, czyli tego, jak lepiej zadbałem o to zdrowie, jak się przygotowaliśmy do nagrania dokumentu, jak zrobiliśmy ten dokument, jak zmontowaliśmy to, opublikowaliśmy, czy zrobiliśmy kampanię reklamową, jak udało mi się rozwinąć współpracę z partnerami, którzy doceniają tą robotę i patrzą na to z trochę innej perspektywy, a nie takiej typowo social mediowej na dzisiejsze czasy. No bo wiadomo, jestem czterdziestoletnim boomerem, triatlonistą, a nie jakąś tam laską z ogromnymi zasięgami na Instagramie. Z tego jestem ultra zadowolony i z tych wszystkich konsekwencji, które z tego były, czyli właśnie z tego, że coraz więcej ludzi doceniło, czy docenia ten wkład mój, czy nawet mój, przez mój mam tutaj na myśli w zasadzie całego mojego otoczenia, czyli to Akademii Triathlonu, ekipy, nie wiem, Karola, montażystów, e, operatorów i tak dalej, i tak dalej. I tego, że ja, czy my faktycznie ten triathlon polski próbujemy w jakiś tam sposób zmienić, jednocześnie realizując te swoje marzenia, tak? Z tego wszystkiego jestem mega zadowolony, mega to było dla mnie satysfakcjonujące. To teraz, <laughs> jak ten, ten dokument oczywiście kręci teraz jakieś chore stacy, sześćdziesiąt kilka tysięcy osób go obejrzało na moment, jak ja to dzisiaj nagrywam, dwadzieścia kilka tysięcy osób już subskrybuje kanał, mimo że przed premierą tego filmu dobijaliśmy dopiero do dziewięciu tysięcy i zajęło nam to, nie wiem, pięć lat. Więc jakby efektów tutaj jest mnóstwo, jestem tutaj dobrej myśli też na kolejne lata i na wszystkie nagrywki kolejne, które tutaj planujemy. No bo jakby no to już wspominałem o tym, to nie będzie jakaś wielka tajemnica. Tego typu filmy, takie lepsze jakościowo, z dobrym storytellingiem, przez dwudziesty piąty, dwudziesty szósty powstaną, nie wiem, trzy, cztery, no zobaczymy, nie chcę tutaj nic obiecywać, ale dzięki temu, że rzeczywiście ten feedback jest dobry, że tego, ten film się obejrzał mocno, że dużo z was się, w dużej ilości z was się podobał i tak dalej, i tak dalej, no na pewno będą powstawały kolejne. Krztusiec. <laughs> No to będzie, to mógłby być też osobny materiał o tym. Krztusiec, no jak się okazało, zachorowałem tydzień, niecały tydzień przed pełnym. Na pełnym jeszcze go nie odczuwałem, mimo że już tam jakoś kaszlałem, ale no później to się wszystko posypało dość mocno. No i tak naprawdę chory byłem cztery i pół miesiąca. Wyzdrowiałem dwa tygodnie temu. No te objawy są ciężkie. Nie będę tutaj jakoś długo o tym opowiadał. Ci, co mieli, kilka, kilkaset tysięcy ludzi jest chorych na krztusiec w tym roku, więc na pewno większość z was w jakąś tam styczność z tym miała. W każdym razie w poprzednich latach byłoby tak, że ten krztusiec, że dobiłaby mnie trochę ta sytuacja, że byłbym sfrustrowany, męczyłbym się tym, wkurzałbym się, że nie mogę trenować, że nie mogę robić wszystkiego tak, jakbym chciał, tak? No nie wiem, po pełnym miała być połówka w Poznaniu, miała być inne rzeczy, miała być Turcja, w której chciałem robić slota na Marbella i tak dalej. I tutaj to, że w tym roku zmieniło się to moje nastawienie, zmienił się to mój sposób myślenia, bardziej jestem szczęśliwy, usatysfakcjonowany z tego, co się udało już zrobić i tak dalej, i tak dalej, to ten krztusiec mnie w ogóle nie podłamał. Jakby przyjąłem to z dobrodziejstwem inwentarza, robiłem dalej, co się dało, jak się dało trenować, to się dało, jak się nie dało, to się nie dało. Większość tych treningów przez te kilka miesięcy to i tak było tylko w tlenie. No, do Turcji na zawody pojechałem, mimo że normalnie w takiej sytuacji na pewno bym nie pojechał i bawiłem się na tych zawodach świetnie, prawie tak jakbym zrobił jakąś życiówkę, albo może nawet lepiej, nieważne. W każdym razie też mi to pokazuje, że trzeba mieć tą troszkę taką inną perspektywę do tych swoich działań, do tych swoich wyczynów, problemów i wszystkiego innego. No i jak ta inna perspektywa jest, tak jak u mnie w tym roku ewidentnie jest, no to wszystko inne też jest znacznie łatwiej robić. Dobra, idą jacyś ludzie, to nagramy, zrobimy pauzę, zanim przejdą. Dobry.
Kolejny punkt to jest sauna. No nie wiem dlaczego dopiero teraz, bo miejsce na saunę mieliśmy przygotowane od początku, jak się tutaj wprowadziliśmy i od początku miała tam powstać, ale trochę to zajęło, no więc jakby po dwóch latach od wprowadzenia się do nowej chaty powstała sauna i rzeczywiście od kilku tygodni do tej sauny chodzę kilka razy w tygodniu, no w tym tygodniu praktycznie nawet codziennie i też drastycznie pozytywnie wpłynęło to na moje funkcjonowanie. Lepiej po tym zasypiam, jestem bardziej wypoczęty, jestem bardziej zrelaksowany. No jest oczywiście to takie zmęczenie posaunowe, no bo to w zasadzie organizm to czuje jak jednostkę treningową, ale ono jest takie mega, mega pozytywne. Także są same tutaj te plusy tej sauny. Mam nadzieję, że w kolejnych latach one pozytywnie wpłyną na czy to moje przygotowanie do cieplejszych zawodów, ogólnie szeroko rozumianą adaptację cieplną, ogólnie regeneracji, no czy jak już zrobię slota na Hawaje, <coughs> no na tą adaptację cieplną przed zawodami, ale przed Hawajami też będą dwa starty w ciepłych klimatach, gdzieś tam i jeden w Stanach. No w jednym z kolejnych odcinków będę tutaj wam o tym mówił, ale no trochę tych pełnych Ironmanów przez najbliższe dwa lata mnie czeka. No i większość z nich będzie w ciepłym lub bardzo ciepłym klimacie, więc mam nadzieję, że sauna też mi w tym pomoże. I tutaj zapisałem sobie bardzo długi punkt. Zrobiłem sobie w tym roku taką listę w głowie, bo nigdzie to nie było zapisane, na czym mi tak naprawdę zależy, czego tak naprawdę oczekuję, czego oczekuję od siebie, czego oczekuję od projektów, czego oczekuję od swojego otoczenia i tak dalej, i tak dalej. Jakby tutaj, wiadomo, brzmi to pompatycznie i tak dalej, ale chciałbym być szczęśliwym, zdrowym, mieć ułożone życie rodzinne, więcej spokoju, no to dla mnie bardzo ważne, przewidywalności w pracy i poukładane jako tako projekty, żeby móc troszkę więcej trenować, cieszyć się tym życiem i tak dalej. No i wypisałem tutaj po kolei punkty. No zdrowie, jak najlepsza odporność, sen, regeneracja, no zbliżenie się do tych ośmiu godzin średniej ilości snu i wszystkich rzeczy, które się z tym wiążą, lepsza właśnie ta odporność, brak chorowania, sauna, morsowanie, sauna trzy cztery razy w tygodniu, morsowanie dwa trzy razy w tygodniu. Rodzina, więcej czasu, spokoju, realizacji marzeń, więcej wyjazdów, więcej tych takich rzeczy, o których często mówimy, że chcemy robić i tak dalej, ale z różnych powodów są odkładane, odwlekane, no bo to życie gdzieś tam nam ucieka i <laughs> póki jeszcze mamy na to czas i siły, powinniśmy to wszystko realizować. Sport, no to mówię, będzie o tym w osobnym materiale, ale zaczynamy walkę o slota. W dwudziestym piątym robię kilka, no dwie połówki i dwa pełne. W dwudziestym szóstym robię dwa pełne. Mam nadzieję, że z tych kilku pełnych, no chyba że wcześniej zdobędę slota, no to, to wtedy tych kolejnych oczywiście nie będę robił. W osobnym materiale opowiem, gdzie te pełne będą. Jeden z nich jest w Europie, jeden jest w Stanach, trzeci też być może będzie w Stanach i czwarty znowu w Europie. No także zobaczymy, jak to pójdzie z realizacją, ale to dokładnie Wam o tym w niedługim materiale opowiem. IronWay. No tutaj chciałbym się skupić nad jednak tym ciekawszym storytellingu, opowiadaniem troszkę bardziej interesujących, koherentnych historii, które mogą Was czegoś nauczyć, czyli które mogą Was do czegoś zmotywować, zmobilizować, zainspirować i tak dalej, a niekoniecznie powielaniem informacji czy jakichś tematów, które, które robi ktoś inny, chociaż wiadomo, w Polsce to, tak jak mówiłem, mało ludzi jakiekolwiek treści nagrywa, Iron Resorts. Kilka trudnych lat za nami i budowy, rozwijania, rozkręcania, błędów jakichś ludzkich, zwalniania, zatrudniania, reorganizowania i tak dalej, i tak dalej. I chciałbym, żeby jak już wreszcie w tym roku wyszliśmy na prostą, operacyjnie działamy dobrze, mamy super zespół, mamy fajne usługi, żeby to się co, to co już działa, żeby się rozkręcało coraz lepiej, żebyśmy byli w stanie dodawać troszkę nowych jakichś funkcji, żeby rzeczywiście to był taki projekt, który przez kolejne lata będzie nam dawał dużo więcej satysfakcji niż zmartwień, a w poprzednich <laughs> latach niestety raczej było odwrotnie, no bo tutaj ta gratyfikacja, ta satysfakcja raczej jest odroczona. Akademia Triathlonu. No niezmiennie, <laughs> moje podstawowe marzenie to, żeby ktoś, jakby żebyśmy byli w stanie zmieniać to polskie środowisko triatlonowe, wpływać na nie pozytywnie, edukować, dokształcać, prezentować ciekawych, wartościowych partnerów, prezentować ciekawe, wartościowe usługi i rzeczywiście wpływać na to, że to środowisko w jakimś tam sensie się zmienia, niekoniecznie w takim kierunku, w jakim skręcają social media z krótkim formatem, gówno contentem i pokazywaniem dupy, nie? No i jakby w, w tym wszystkim też chciałbym, żeby ktoś to docenił, żebym kiedyś przestał dokładać do interesu, żeby troszkę więcej się monetyzowały te współprace, a może znajdę jakichś partnerów, którzy pomogą mi to finansować. To też o tym długi odcinek w końcu kiedyś powstanie, wiem, że go już zapowiadam od dawna, no ale w końcu musi powstać. No i Trenago jeszcze tutaj napisałem. No wy jeszcze Trenago szczegółowo nie znacie, ale no trochę już o to teaserowaliśmy, lada moment ogłosimy beta testy, chwilkę później będziemy wprowadzali to do sprzedaży i myślę, że to będzie taki fajny projekt, którym i nam da dużo satysfakcji, i wam da dużo value, dużo jakiejś takiej wiedzy, umiejętności. No to zresztą zobaczycie sami. I teraz jakie mam na koniec rady dla was? No nie jestem oczywiście żadnym coachem, nie lubię tego marketingowego, coachowego mambo jumbo, social mediowego, wkurwia mnie to, odlajkowałem większość ludzi na Instagramie, nie jestem w stanie tego słuchać, więc no jestem ostatnią osobą, która chciałaby w taki sposób komukolwiek cokolwiek komunikować. No ale jako, że sam coś przechodzę, sam jestem jakimś, no nazwijmy to przykładem, sam coś zrobiłem tak czy inaczej i tak dalej, no to przynajmniej na bazie tych swoich doświadczeń jestem w stanie wam jakieś rady powiedzieć. I teraz no pierwsza i najważniejsza, <laughs> realizujcie te swoje marzenia, póki jeszcze macie na to czas, póki jeszcze macie na to zdrowie, póki jeszcze nie jest za późno. Niekoniecznie wiecie, moje marzenie to był pełny, czy są Hawaje, wasze to może być takie czy inne, nieważne, ale realizujcie te marzenia, róbcie coś z tym. Idźcie tą swoją drogą, popełniajcie gdzieś tam błędy, uodpornijcie się na hejt lub na feedback innych, no i nadal to będą, jakby bierzcie odpowiedzialność za te swoje czyny czy za swoje słowa, no to będą wasze błędy. Będziecie bardziej usatysfakcjonowani, jeśli je popełniając będziecie szli gdzieś tam swoją drogą. Otaczajcie się dobrymi ludźmi, to jest w ogóle bardzo, bardzo ważne. No tutaj w przypadku dokumentu, bardzo duży feedback, jaki dostałem po dokumencie, to jest, że zazdrościcie mi mojego otoczenia, wiecie, Pati, Artura, Tomka, Dominika, Bizona i tak dalej, całej ekipy.
No i rzeczywiście coś w tym jest, nie? Fajnych mam tym ludzi dookoła, a znowu jeśli się zdarzają ludzie, którzy są źli w otoczeniu, czy mają złe intencje, czy źle nam życzą, czy są toksyczni, no to mocno to może wpływać na życie. Czasy są teraz takie, że wielu jest, wiele jest osób nieżyczliwych, jakby źle nam życzących i tak dalej. No więc jeśli wiecie, że z kimś wam jest źle, a z kimś innym wam jest dobrze, no to od tych złych się odcinajcie. Taka jest moja rada. Jeśli już działacie w triatlonie, to jest już taka bardziej teraz sytuacyjna, jeśli już działacie w triatlonie, działacie w tych social mediach i tak dalej, to zastanówcie się czasem też nad tym swoim storytellingiem, nad tą swoją narracją, nad tym, co możecie zrobić poza tym, żeby zadbać o swój wizerunek, czy przedstawić w jakiś sposób swój wizerunek, co możecie zrobić, żeby rozwinąć to polskie community, czy ten polski triathlon. Jak możecie tutaj wpłynąć na to, żeby ściągnąć kogoś, zainspirować, ściągnąć nowych triatlonistów, ściągnąć osoby początkujące, pokazać, że ten triathlon jest łatwiejszy niż się niektórym w mainstreamie wydaje. Mega to jest taki satysfakcjonujący element całej tej działalności. Mnie to dużo bardziej satysfakcjonuje w tych moich materiałach niż pokazywanie jakichś moich tam osiągnięć, nazwijmy to. No i ostatnie napisałem, ale to być może jest nawet najważniejsze z tego wszystkiego, no to zadbajcie o zdrowie. Bez zdrowia, i tutaj mam na myśli i fizyczne, i psychiczne, nie ma niczego. W sensie tej regeneracji, w sensie tego snu, w sensie odporności, w sensie, nie wiem, takich rzeczy jak u mnie ta tarczyca i Hashimoto, ale też w tym sensie terapii psychologa czy psychiatry, jeśli ktoś potrzebuje, to nie jest nic złego, czasy mamy jakie mamy, jest ten pęd, jest ten, jest ta pogoń i tak dalej, i tak dalej. Uważam, że warto, żeby osoby publiczne mówiły o tym otwarcie, żeby część z Was, która ma jakieś problemy, nie wstydziła się czy nie bała się pójść do przodu. Teraz kończąc już, bo i tak wyszedł bardzo długi odcinek, mam nadzieję, że obejrzeliście do końca. Docencie, że w taki otwarty sposób mówię o takich może bardziej prywatnych tutaj rzeczach. Uważam, że ten dwudziesty piąty rok był dla mnie przełomowy. siedem lat jestem w triatlonie, dużo tych rzeczy w tym triatlonie i dookoła robię. Ten rok był dla mnie przełomowy. Jestem bardzo pozytywnie nastawiony na dwudziesty piąty, dwudziesty szósty. Mam nadzieję, że wiele rzeczy tutaj z tych, które zaplanowałem, uda mi się zrealizować. Jeśli czegoś mi się nie uda, no to będę próbował dalej, będę się podnosił, będę robił tak czy inaczej. Bardzo jestem zadowolony z tej drogi, którą w tym roku pokonałem. Bardzo jestem zadowolony z tego, jakie mam relacje z wieloma ludźmi. Bardzo jestem zadowolony z tego, w jakim kierunku idzie część projektów, czy część firm, czy wszystkie w zasadzie. No, zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Największą wartością w tym wszystkim, uważam, jest to, że poukładałem sobie to lepiej w głowie. Mam lepsze relacje, jestem bardziej skupiony na tym, czego oczekuję, jestem bardziej świadomy swoich marzeń, jestem bardziej świadomy tej swojej samorealizacji i tak dalej, i tak dalej. Powtarzam już, bo to mówię w tych wszystkich materiałach ostatnio, to czy zrobiłem tam dziesięć godzin, czy ileś w pełnym, nie ma dla mnie żadnego znaczenia, ale to, że był udany debiut, że udało się pokazać fajną historię, że udało mi się tyle osób zainspirować, jest dla mnie zajebiste, bardzo mnie to nakręca, bardzo mi się to podoba, bardzo lubię to, że Wam się podobają te moje treści, no i mam nadzieję, że będę w tych najbliższych dwóch latach mógł robić tego jeszcze dużo więcej. Pozdrowionka, dzięki, że byliście do końca. See you later.